Dźwięk rozrywający ciszę nie był krzykiem, lecz szelestem papieru. Suchy, brutalny dźwięk przecinający powietrze wypełnionej ludźmi sali i trafiający prosto w serce matki. Dźwięk całego wszechświata rozrywanego na dwoje, potem na czworo, a następnie na kawałki zbyt małe, by je policzyć. Dla 17-letniego Noaha Kinga ten dźwięk był jak pękające szkło w uszach. Instynktownie przyłożył dłonie do uszu, gest powtarzany od dzieciństwa, i ciało zaczęło się kołysać w przód i w tył, jak ludzki wahadło próbujące odnaleźć centrum, którego już nie było. Kawałki jego rysunku, 300 godzin pracy cichej obserwacji, unosiły się w powietrzu jak popiół snu, zanim opadły na wypolerowaną podłogę audytorium. Mężczyzna, który je porwał, renomowany profesor Louis Schneider-Stan, spojrzał na Noaha z lodowatym pogardą i wypowiedział słowa, które na zawsze odbiły się echem. To nie jest sztuka, to nie jest architektura, to bezcelowa obsesja. Jesteś ślepy na rzeczywistość. Ale się mylił. Noah nie był ślepy. Właściwie to on jedyny widział prawdę. Cześć wszystkim, zastanawiam się, skąd dziś nas oglądacie. Niezależnie od miejsca mam nadzieję, że ta historia znajdzie u was bezpieczne miejsce. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych takich historii, które przypominają nam, że prawdziwa wizja nie zawsze pochodzi z oczu. Nazywam się Hannah Miller i jestem matką Noaha. Opowiadanie jego historii jest jak próba opisania koloru, którego nikt nigdy nie widział. Od najmłodszych lat Noah nie komunikował się słowami, lecz liniami. Podczas gdy inne dzieci uczyły się mówić mama i tata, Noah uczył się języka kształtów, kątów, perspektyw. Pierwszym prezentem, który naprawdę pokochał, nie był samochodzik ani piłka, lecz zestaw ołówków grafitowych o różnych grubościach. Trzymał je z niemal czcigodną delikatnością, jakby były przedłużeniem jego własnej duszy. Świat dla większości z nas jest miejscem hałasów, rozmów i chaotycznych interakcji. Dla Noaha był miejscem wzorów. Odnajdywał symfonię w pajęczynie, poezję w pęknięciach chodnika i całe katedry w mapie żył na mojej dłoni. Diagnozę autyzmu postawiono, gdy miał 5 lat. Dla wielu to słowo brzmi jak wyrok. Dla mnie był to klucz. Klucz, który otworzył drzwi do jego świata, pozwalając mi zrozumieć, dlaczego układał ołówki według odcieni szarości, dlaczego dźwięk miksera powodował u niego ból i dlaczego potrafił godzinami wpatrywać się w horyzont miasta, nie mrugając. To nie była wada. To był inny system operacyjny. System przetwarzający rzeczywistość z głębią i precyzją, jakiej mój neurotypowy umysł nigdy by nie osiągnął. Jego ojciec, Jacob Davis Popoff, kochał syna z całej siły swego istnienia, ale zmagał się ze zrozumieniem.
Jacob jest praktycznym człowiekiem, inżynierem, który wierzy w formuły i rezultaty. Widział geniusz Noaha, ale także przepaść dzielącą go od tego, co świat uważał za normalne. Hanna musi nauczyć się komunikować, patrzeć ludziom w oczy, mówił, z głosem obciążonym troską, która czasem brzmiała jak frustracja. Rozumiałam jego strach. Świat nie jest łaskawy dla tych, którzy nie przestrzegają jego niewpisanych zasad, ale zmuszanie Noaha do bycia kimś, kim nie był, wydawało się jeszcze większą okrutnością. Jego komunikacją był rysunek. I jaka komunikacja? W wieku 10 lat, po jedynej wycieczce do centrum miasta, wrócił do domu i przez tydzień zamknął się w swoim pokoju. Kiedy w końcu otworzył drzwi, pokazał nam arkusz papieru o długości metra. Na nim był narysowany z 1900 pamięci 10-kilometrowy odcinek miasta widziany z lotu ptaka. Każde okno, każda antena, każdy zaparkowany samochód, wszystko tam było. Jakob był w szoku. Ja płakałam. Nie ze smutku, lecz z zachwytu. On się nie odsuwał od świata. On go w całości pochłaniał w najmniejszych szczegółach i oddawał nam w formie sztuki. To był jego sposób na powiedzenie: widzę wszystko. Jestem tutaj. Okres dojrzewania był trudnym okresem przejścia. Szkoła stała się polem minowym interakcji społecznych, których nie rozumiał i oczekiwań akademickich, które nie zgadzały się z jego sposobem uczenia się. Próbowaliśmy wszystkiego. Podróż w poszukiwaniu miejsca dla Noaha na świecie była wybrukowana dobrymi intencjami i bolesnymi rezultatami. Wpadliśmy w cykl, który nazywam fałszywą nadzieją. Każdy nowy specjalista, każda nowa terapia, każda nowa szkoła wydawały się być odpowiedzią, magicznym rozwiązaniem, które sprawi, że wszystko się ułoży. Żywo pamiętam dr Martinę Popescu, szkolną psycholog z 90 miłym uśmiechem i gabinetem pełnym roślin. Powiedziała nam, że hiperfokus Noaha na rysowaniu jest mechanizmem ucieczki, sposobem na uniknięcie zaangażowania społecznego. Musimy zachęcić go do eksplorowania innych obszarów, rozwijania umiejętności konwersacyjnych, uczestniczenia w zajęciach grupowych, radziła w najlepszej wierze. Posłuchaliśmy rady. Ograniczyliśmy jego czas na rysowanie, zapisując go na zajęcia z debatowania, lekcje teatru i sporty zespołowe. To była katastrofa. Widzieliśmy, jak nasz syn, który był tak spokojny i skupiony na swoim własnym wszechświecie, stał się istotą lękową i przestraszoną. Blask w jego oczach zgasł. Przestał rysować, ale też przestał być. Jego cisza, wcześniej spokojna, stała się ciężka, obciążona smutkiem, którego nie potrafił wyrazić słowami. Jacob w swojej desperacji, by pomóc, jeszcze mocniej przytulił się do tych sugestii. Musi się starać, Hanna. Świat się do niego nie dostosuje.
Nasze noce wypełniały się napiętymi dyskusjami, nie z powodu braku miłości, ale z powodu nadmiaru strachu. Strachu o jego przyszłość, strachu, że robimy wszystko źle. Największa z tych fałszywych nadziei pojawiła się w formie letniego programu dla młodych talentów na lokalnym uniwersytecie, skupionego na architekturze i urbanistyce. Wydawało się idealne. Środowisko, w którym jego umiejętności mogłyby wreszcie być postrzegane nie jako obsesja, ale jako dar. Głównym wykładowcą był nikt inny jak Louis Schneider-Stan, legenda w dziedzinie nowoczesnej architektury, człowiek, którego książki Jakob uwielbiał. To jest szansa, Hanna, powiedział mój mąż z oczami błyszczącymi po raz pierwszy od miesięcy. Ktoś taki jak Schneider Stan rozpozna surowy talent Noaha, zobaczy to, co widzimy my. Zgłoszenie było skomplikowanym procesem, ale udało się. Noah został przyjęty na podstawie swojego portfolio, które zawierało mapę miasta narysowaną w wieku 10 lat i dziesiątki innych niezwykle szczegółowych prac. Przez 6 tygodni programu Noah wydawał się odrodzić. Dni spędzał na uniwersytecie, a noce przy stole do rysowania, pracując nad swoim projektem końcowym. Prawie nie spał, podsycany pasją, którą baliśmy się, że zgasła. Projektem było stworzenie wizji nowego dystryktu innowacji, który miasto planowało zbudować, wielomiliardowego projektu prowadzonego przez giganta budowlanego Fancorp, Olivera Fana. Noah był zafascynowany. Studiował mapy, plany, zdjęcia satelitarne. Odwiedził teren dziesiątki razy, godzinami stojąc i tylko obserwując. Był szczęśliwy, a my zarażeni też byliśmy. Wierzyliśmy, że w końcu znaleźliśmy drogę. Wierzyliśmy, że świat, w osobie profesora Schneidera Stana, był w końcu gotowy na przyjęcie naszego syna. Prezentacja końcowa miała odbyć się w dużej auli, otwartej dla studentów, profesorów, a nawet niektórych inwestorów i urbanistów. Był to szczyt naszej nadziei. Niewiele wiedzieliśmy, że zmierzamy prosto na krawędź przepaści. Ten dzień miał być świętem talentu Noaha, ale zamienił się w scenę najgłębszego konfliktu naszego życia. Audytorium było pełne. Powietrze wibrowało od mieszanki młodzieńczej ambicji i akademickiej dumy. Jacob i ja siedzieliśmy w trzecim rzędzie. Nasze serca biły w unisono z oczekiwaniem. Jeden po drugim studenci prezentowali swoje projekty. Makiety 3D, renderowania cyfrowe, elokwentne przemówienia o zrównoważonym rozwoju i wzornictwie zorientowanym na człowieka. Następnie nadeszła kolej Noaha. Podszedł do sceny w ciszy, nie patrząc na publiczność. Nie niósł laptopa ani makiety, tylko duży zwój papieru.
Rozwinął go na dużym stole w centrum sceny, mocując końce ciężarkami. Cisza w sali pogłębiła się. To, co znajdowało się na papierze, zapierało dech w piersiach. Był to widok z lotu ptaka na proponowany dystrykt innowacji, narysowany ręcznie z precyzją, której żaden program komputerowy nie byłby w stanie odtworzyć. Każda ulica, każdy budynek, każde drzewo, wszystko tam było. Ale było jeszcze coś więcej. Noah narysował to, co znajdowało się pod powierzchnią. Subtelne linie wskazywały stare rury kanalizacyjne, podziemne cieki wodne, a nawet coś, co wyglądało na drobne uskoki geologiczne. Profesor Louis Schneider-Stan, który siedział na wyróżnionym miejscu na scenie, wstał. Powoli podszedł do stołu. Jego drogie buty wydawały ostry dźwięk na drewnianej podłodze. Długo wpatrywał się w rysunek. Wstrzymałam oddech. Jacob mocno ścisnął moją rękę. To był ten moment. Moment potwierdzenia. Schneider Stan wziął mikrofon. Jego głos był niski i rezonował autorytetem. To, co tutaj widzimy, zaczął, jest klasycznym przykładem zmarnowanego talentu. Zamarłam. Podczas gdy jego koledzy myśleli o przyszłości, funkcjonalności, pięknie formy, pan King katalogował pęknięcia na ziemi. Nerwowe chichoty rozniosły się po widowni. Noah pozostał nieruchomy, oczy utkwione w punkcie w rogu rysunku. Architektura, kontynuował profesor, jego ton stawał się coraz ostrzejszy, to wizja, narzucenie nowego porządku chaosowi. Nie chodzi o gubienie się w nieistotnych i bezcelowych szczegółach. Spojrzał prosto na Noaha. Nie masz wizji, chłopcze. Jesteś ślepy na to, co ważne. Widzisz liście, ale tracisz cały las. A potem zrobił coś nie do pomyślenia. Szybkim i zdecydowanym ruchem chwycił za jeden koniec rysunku i rozerwał go na pół. Dźwięk przeciął powietrze. Rozerwał go ponownie. I ponownie. Kawałki wszechświata Noaha spadły na ziemię. Wtedy powiedział słowa, które utkwiły mi w pamięci. To nie jest sztuka, to nie jest architektura. To bezcelowa obsesja. Jesteś ślepy na rzeczywistość. Załamanie Noa było natychmiastowe i całkowite. Kołysanie się, dłonie przy uszach, cichy jęk, czysty dźwięk bólu. Pobiegłam na scenę, ignorując zaskoczone spojrzenia i szepty. Jacob tkwił sparaliżowany na swoim miejscu, twarz miał jak maskę przerażenia i dezorientacji. On, który tak bardzo podziwiał tego człowieka, widział, jak jego idol niszczy jego syna. W tym momencie konflikt nie był już tylko między Noahem a profesorem. Był między moją Niezachwianą wiarą w mojego syna, a aprobatą świata, której tak bardzo szukał Jacob. Był między akceptacją a konformizmem. A dla mnie była to wojna. Gdy pomagałam Noah zejść ze sceny, przechodząc przez kawałki jego rozrzuconej po podłodze duszy, złożyłam cichą obietnicę. Nie złamię go. Nie pozwolę. W następnych dniach w naszym domu zapanowała cisza. Niespokojna cisza Noaha skupionego na pracy, lecz ciężka, mdła cisza. Noah nie wychodził z pokoju. Nie rysował. Prawie nie jadł. Tylko siedział na łóżku, lekko się kołysząc, zagubiony w miejscu, do którego nie mogliśmy dotrzeć. Jacob był zniszczony. Konsumowała go wina i wstyd. Wsadziłem go tam, Hana. Wypchnąłem go do tego człowieka. Nie miałam siły go pocieszać. Moim jedynym zadaniem było zebranie kawałków, dosłownie i w przenośni. Wieczorem po incydencie, po ułożeniu Noaha do łóżka, wróciłam do pustego audytorium. Sprzątacze już wszystko posprzątali, ale przeszukałam kosz na śmieci i znalazłam kawałki jego rysunku. Całą noc spędziłam na podłodze w salonie z taśmą klejącą i bólem w piersi, próbując złożyć mapę miasta stworzoną przez mojego syna. Była to układanka z ponad 100 elementów. W miarę jak składałam fragmenty, zaczęłam zauważać szczegóły, które profesor nazwał nieistotnymi. Linie wskazujące stare rury, różne cieniowania, które wydawały się pokazywać gęstość gleby. To było coś więcej niż rysunek. To była analiza topograficzna. Wtedy zaczęła się zmiana. Nie z hukiem, lecz z delikatnym puknięciem do drzwi. Była to kobieta, której nie znałam. Przedstawiła się jako dr Sofia Scott, geograf i kartograf wizytujący na uniwersytecie, która była na widowni podczas prezentacji. Przepraszam za to, co stało się z twoim synem, powiedziała. Jej głos był spokojny i szczery. Ja mogę zobaczyć rysunek? Wahaliście. Zaprowadziłam ją do salonu, gdzie naprawiona mapa zajmowała prawie całą podłogę. Sofia uklęknęła. Przez prawie 10 minut nic nie mówiła, tylko patrzyła. Jej oczy śledziły linię z intensywnością, którą rozpoznałam. To była ta sama intensywność, z jaką Noah patrzył na świat. W końcu spojrzała na mnie. Skąd wziął te dane? Zapytała, jej głos był szeptem zdumienia. Jakie dane? On tylko patrzy, odpowiedziałam. Pokręciła głową z niedowierzaniem. To niemożliwe. Popatrz. Wskazała na obszar w rogu mapy, gdzie Noah narysował serię cienkich, krzyżujących się linii. To niestabilny poziom wód gruntowych. A tutaj, przesunęła palcem do innej sekcji, to strefa upłynnienia gruntu. Nie ma ich na oficjalnych mapach. To informacje, które można uzyskać tylko dzięki drogiemu badaniu geofizycznemu lub, zrobiła pauzę, Z nadludzką zdolnością obserwacji. Wstała i zaczęła chodzić po pokoju. Ekscytacja rosła w jej głosie. Oficjalne plany FanCorp dotyczące dystryktu, które profesor Schneider Stan zatwierdził jako konsultant, ignorują to wszystko. Planują budowę 50-piętrowych wież dokładnie tutaj, na najsłabszym gruncie. Byłoby to nieszczęście gotowe do wybuchu. Było to tak, jakby światło zapaliło się w ciemnym pokoju mojej żałoby. Bezcelowe obsesje Noaha, nieistotne szczegóły. Były to ostrzeżenia. To była prawda. Cicha zmiana nie była momentem konfrontacji, lecz objawienia. Tam, na podłodze mojego salonu, na szczątkach rozdartej pracy mojego syna zdałam sobie sprawę, że ślepota nie była Noaha. Ślepota była świata, a jego rysunek nie był tylko sztuką. Był dowodem. Pierwszym małym zwycięstwem było opowiedzenie Jacobowi. Kiedy wyjaśniłam, co odkryła dr Scott, zobaczyłam transformację na jego twarzy. Dezorientacja ustąpiła miejsca jasności, wstyd, gniewowi, a wątpliwość, szalonej wierze w jego syna. Po raz pierwszy nie widział autyzmu Noaha jako przeszkody, ale jako supermocarstwo, którym naprawdę był. Widział, cały czas widział, powtarzał Jacob, chodząc w zad i wperet. Ten arogancki nie poniżył go za to, że był inny. Poniżył go, bo Noah zobaczył coś, czego on nie chciał, aby ktokolwiek zobaczył. Ten moment zjednoczył naszą rodzinę w sposób, jaki lata terapii nie były w stanie. Mieliśmy powód. Mieliśmy prawdę po swojej stronie. Doktor Sofia Scott stała się naszą nieoczekiwaną sojuszniczką. Wykorzystała swoje uprawnienia, aby uzyskać dostęp do poufnych raportów geologicznych miasta. To, co znalazła, potwierdziło wszystko. Oryginalne raporty z lat ubiegłych ostrzegały przed niestabilnością gruntu w tym obszarze, ale najnowsze raporty, zamówione przez FanCorp i podpisane przez firmę konsultingową powiązaną z Louisem Schneiderem Stanem, zostały drastycznie zmienione. Oszustwo było ogromne. Obejmowało miliony dolarów oszczędności na kosztach fundamentów, narażając tysiące przyszłych istnień na niebezpieczeństwo. Następnym zwycięstwem było zobaczenie, jak Noah wraca do siebie. Pewnego dnia Jacob wszedł do jego pokoju z nowym, pustym arkuszem papieru, w tym samym rozmiarze co ten, który został zniszczony. Rozwinął go na stole Noaha. Synu, powiedział z głosem pełnym emocji, potrzebujemy cię. Doktor Scott potrzebuje twojej pomocy. Twoje rysunki są ważne, mogą uratować ludzi. Noah spojrzał na ojca, a następnie na papier. Długo się nie ruszał. Potem powoli wziął ołówek i zaczął rysować. Tym razem nie tylko z pasji. Był cel. Pracował z Sofią, zaznaczając na swojej mapie obszary niebezpieczne, dodając notatki i symbole, które tylko oni oboje wydawali się rozumieć. Obserwowanie ich razem było fascynujące. Najlepsza naukowiec i chłopiec, który mówił liniami, komunikując się w języku wizualnym, który przekraczał słowa. Mając W ręku kompletny dokument, naprawioną mapę Noaha, jego nową, szczegółową mapę, fałszywe raporty i analizę Sofii, skontaktowaliśmy się ze znanym dziennikarzem śledczym Amirem Bossem. Wysłuchał historii z początkowym sceptycyzmem, który wkrótce zamienił się w szok. Ostatnim elementem układanki było to, gdy Noah podczas rozmowy z Amirem i Sofią wskazał na podpis na fałszywym raporcie. Było to imię Louisa Schneidera Stana. A potem Noah wypowiedział swoje pierwsze słowa od tygodni. Nie patrzył na nikogo, tylko na papier. Linia jego podpisu, powiedział monotonnym głosem. Jest słaba, bał się. To był nokaut. Obserwacja Noaha nie dotyczyła tylko geologii, dotyczyła ludzkiej natury. Artykuł Amira Bossa został opublikowany na pierwszej stronie gazety o zasięgu ogólnopolskim. Nagłówek był wybuchowy. Mapa autystycznego nastolatka ujawnia wielomilionowe oszustwo w projekcie urbanistycznym. Historia rozprzestrzeniła się jak ogień. Każdy wywiad, jaki udzielaliśmy, za każdym razem, gdy rysunek Noaha był pokazywany w telewizji, był małym zwycięstwem. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o sprawiedliwość. Chodziło o to, aby świat w końcu nauczył się patrzeć oczami mojego syna i zobaczyć prawdę, która zawsze tam była. Patrząc wstecz, najgłębsza transformacja nie wydarzyła się w gazetach ani w sądach. Wydarzyła się we mnie, w Jakobcie, w naszym domu. Przez lata moim głównym celem była ochrona Noaha przed światem. Zbudowałam wokół niego mury, próbując osłabić ciosy, wygładzić ostre krawędzie społeczeństwa, które nie zostało dla niego zaprojektowane. Kochałam go szaleńczo, ale moja miłość była częściowo oparta na strachu. Widziałam jego wrażliwość jako słabość, a jego nieugiętą uczciwość jako niebezpieczną naiwność. Incydent w audytorium, choć brutalny, zburzył te mury, a w otwartej przestrzeni coś nowego mogło wzrastać. Przestałam widzieć mojego syna jako kogoś, kto potrzebuje naprawy lub ochrony. Zaczęłam widzieć go jako kogoś, kto ma nam coś do nauczenia. Profesor Schneider-Stan nazwał go ślepym, ale prawda jest taka, że to my byliśmy ślepi. Byliśmy ślepi na korupcję, która działą się wprost pod naszym nosem. Byliśmy ślepi na sposób, w jaki społeczeństwo ceni elokwencję zamiast prawdy, wygląd zamiast istoty. Noah, z mózgiem, który niczego nie filtrował, który nie przejmował się hierarchiami społecznymi ani dyplomatycznymi niuansami, widział tylko to, co było prawdziwe. Linie na ziemi były dla niego bardziej realne niż reputacja słynnego profesora. Całość strukturalna budynku była ważniejsza niż wypolerowane przemówienie dyrektora generalnego. Zrozumiałam, że prawdziwa akceptacja to nie tylko tolerowanie czyichś różnic, to nie tylko mówienie kocham cię takim, jakim jesteś. Prawdziwa akceptacja to uznanie, że te różnice są źródłem siły, mądrości, unikalnej perspektywy, której świat desperacko potrzebuje. To zrozumienie, że obsesja Noaha nie była chorobą, była dyscypliną. Jego cisza nie była pustką, była przestrzenią do głębokiej obserwacji. Jego trudności z interakcjami społecznymi nie były wadą, były odpornością na presję grupy i fałsz. Jacob też przeszedł przez tę refleksję. Pewnego wieczoru powiedział mi: tak długo starałem się nauczyć Noaha życia w naszym świecie, że nigdy nie przestałem myśleć, że może powinniśmy nauczyć się trochę żyć w jego świecie, w którym fakty są ważniejsze od opinii, a prawda jest niepodważalna. To był moment, w którym prawdziwe leczenie się zaczęło. Gniew na profesora Louisa Schneidera Stana rozwiał się, zastąpiony rodzajem współczucia. On był prawdziwym więźniem zamkniętym we własnej arogancji, we własnym świecie pozorów. Rozerwał rysunek Noaha, ale to Noah ujawnił, jak kruchy był świat profesora. Najważniejszą refleksją było rozważenie wartości. Co nasze społeczeństwo ceni? Co uważamy za inteligentne lub udane? Historia Noaha zmusiła nas do konfrontacji z tymi pytaniami. Nie pasował do żadnych konwencjonalnych miar, a mimo to jego wkład był bardziej znaczący niż wkład wszystkich specjalistów i dyrektorów razem wziętych. On się nie zmienił, aby dostosować się do świata. Świat musiał się poruszyć, aby go dosięgnąć. Rozkład historii nie był bajkowym zakończeniem, w którym wszystkie problemy znikają. Życie tak nie działa. Noah wciąż jest autystą. Nadal ma dni, w których świat jest hałaśliwy i przytłaczający. Ból publicznej upokorzenia nie został całkowicie usunięty. Stał się częścią jego historii, blizną, która przypomina zarówno ranę, jak i gojenie. Ale to, co się zmieniło, to ekosystem wokół niego. Skandal, który ujawnił rysunek Noaha, miał rzeczywiste konsekwencje. Fan Corp stała się celem śledztwa federalnego. Oliver Fan i kilku dyrektorów zostali oskarżeni. Projekt Dystryktu Innowacji został wstrzymany, a utworzono nowy obywatelski komitet nadzorczy, aby ponownie ocenić wszystkie duże projekty budowlane w mieście. Co do Louisa Schneidera Stana, jego kariera eksplodowała. Uniwersytet go zwolnił, a społeczność architektów go odrzuciła. Jego upadek nie był spowodowany spiskiem ani kalkulowanym atakiem. Został zniszczony przez faktyczne prawdy zawarte w rysunku chłopca, którego uważał za niewidzialnego. Prawdziwym zwycięstwem jednak nie był upadek innych, lecz wzrost Noaha. Zaczęły napływać do niego listy i wiadomości e-mail z całego świata. Od innych rodziców dzieci autystycznych, którzy poczuli się zauważeni. Od inżynierów, którzy byli zdumieni jego precyzją. Od artystów, którzy inspirowali się jego poświęceniem. Świat, który wcześniej go odrzucał, teraz go szukał.
Najbardziej zaskakująca oferta pochodziła od konsorcjum uniwersytetów i firm inżynieryjnych. Stworzyli stypendium w pełni finansowane, zupełnie nowy program stypendialny, zaprojektowany wokół unikalnych umiejętności Noaha. Nie była to tradycyjna szkoła. To było laboratorium. Miejsce, w którym mógł wykorzystać swój talent do analizowania złożonych danych wizualnych, od zdjęć satelitarnych do przewidywania klęsk żywiołowych po analizę map przemysłowych w 1900 celu wykrycia usterek bezpieczeństwa. Nie chcieli go zmienić. Chcieli się od niego uczyć. Sceną, którą noszę w sercu, jest dzień, w którym odwiedziliśmy to nowe miejsce. Noah przeszedł przez przestronną i jasną przestrzeń, pełną ogromnych ekranów i stołów do rysowania. Nie wydawał się on onieśmielony. Po raz pierwszy widziałam go w środowisku, które zdawało się być stworzone dla niego. Podszedł do jednego z ekranów, na którym wyświetlana była złożona mapa geologiczna, prześledził palcem linię i powiedział głównemu inżynierowi, mężczyźnie o imieniu Daniel Iwanow. Napięcie jest tutaj, pęknie. Inżynier spojrzał na ekran, a potem na swoje własne dane i jego oczy się rozszerzyły. Spojrzeliśmy na siebie z Jakobem i uśmiech, pełen ulgi i dumy, przeszedł między nami. Ból przeszłości nie zniknął, ale teraz ma przeciwwagę. Mamy narzędzia, których wcześniej nie mieliśmy. Głębsze zrozumienie, wsparcie społeczne i co najważniejsze, niezachwianą pewność wartości Noaha. Nauczył nas, że czasem ludzie, którzy wydają się najbardziej zagubieni, to ci, którzy w rzeczywistości trzymają mapę. Nadzieja dla nas to nie brak trudności. To pewność, że mamy siłę, aby się z nimi zmierzyć, nie pomimo tego, kim jesteśmy, ale dlatego, że tacy jesteśmy. Najprawdziwszy głos nie zawsze jest najgłośniejszy. Często jest to szept, rysunek, linia narysowana na papierze, która pokazuje, gdzie świat jest zepsuty. Lekcja, której nauczyłem się od mojego syna, Noaha, to to, że prawdziwa wizja nie dotyczy tego, na co patrzymy, ale na to, co naprawdę widzimy. To lekcja o odnajdywaniu siły w różnicach i prawdy w ciszy. Jeśli ta historia w jakiś sposób cię poruszyła, jeśli sprawiła, że pomyślałeś lub poczułeś, proszę, polub, skomentuj i subskrybuj kanał. Twoja interakcja pomaga tym historiom dotrzeć do większej liczby osób. I nigdy nie wiadomo, ktoś gdzieś może właśnie tego potrzebować usłyszeć dziś, aby pamiętać, że twój głos, choćby był unikalny, ma znaczenie.